Dzisiaj taki bardzo krótki, spontaniczny filmik. Osoby, które w miarę systematycznie oglądają moje filmiki, możecie się domyślić, że jadam dużo owoców, dużo warzyw i rzeczywiście śniadania i obiady to głównie owoce, więc mi zależy bardzo na tym, aby mieć dużo owoców w ogrodzie. I dzisiaj o truskawkach. W tym roku jestem zachwycona ich plonowaniem. Co zrobiłam, że mam tak obfity plon w tym roku? Tak obsypane są te krzaczki owocami, a jeszcze jest bardzo dużo kwiatów, bardzo dużo małych zawiązków. Żywimy się praktycznie od dwóch, trzech tygodni tymi truskawkami. Co najmniej jeden duży posiłek każdy taki truskawkowy spożywa. A zaznaczę, dla mnie zjedzenie truskawek to nie jest pięć na deser, tylko porządna miska, tak żeby się nimi najeść. Co ja takiego zrobiłam w tym roku, żeby mieć tak obfity plon? W zeszłym roku, dwa lata, trzy lata wcześniej, nie miałam absolutnie tak, takiej obfitości, mimo tego, że to były te same truskawki. Wcześniej były to truskawki dwu, trzyletnie. Natomiast te, z których jest tak obfity plon, to są truskawki, które zostały posadzone jesienią zeszłego roku. Młodziusieńkie sadzonki po raz pierwszy w tym roku owocują. Według takiej ogólnej teorii te pierwsze owocowanie nie jest takim owocowaniem najobfitszym. A u mnie właśnie w tym roku jest to najobfitsze owocowanie. Co ja zrobiłam takiego? Mamy pierwszą połowę sierpnia, zbliżamy się już do tej połowy, a ja jestem właśnie w pełni truskawkowym sezonie. Po pierwsze są to truskawki powtarzające owocowanie, czyli dwu, trzykrotnie owocują w sezonie. Jest to odmiana San Andreas. Ja tutaj nie polecam konkretnej odmiany, po prostu mówię, jaką ja mam odmianę. Innej odmiany powtarzającej nie testowałam, więc wiadomo, jeżeli miałabym truskawki, które owocują raz w sezonie, na przykład wczesne truskawki, no to już w tej chwili, co bym nie robiła, to już tego plonu by nie było. Natomiast są to truskawki właśnie powtarzające owocowanie. Po drugie, co ja robię? Co ja zrobiłam, że jest ich tak dużo. Wczesną wiosną każdy krzaczek truskawki nawiozłam obornikiem granulowanym. Nie miałam takiego przekompostowanego, naturalnego.
Więc użyłam po prostu obornik granulowany pod każdy krzaczek. Co robiłam potem? Oczywiście to, co zrobiłam dzisiaj, czyli dwukrotnie, to już jest trzeci raz, jak usuwam od rozłogi, czyli te wąsy, które truskawka wypuszcza. Powinnam to zrobić w miarę systematycznie, ale nigdy mi się to nie udawało, ponieważ nie jestem w stanie ogarnąć mojego całego ogrodu, tak jakby na czas, każdej rośliny dopilnować. No ale w miarę, w miarę staram się właśnie mniej więcej ten czas gonić i, i dbać o to. Obrywam jakieś chore, zwiędnięte, porażone liście. Mam tutaj właśnie gromadę tego do posprzątania, bo dzisiaj wszystkie te truskawki były czyszczone. A poza tym stosowałam tutaj trzy razy oprysk octanem wapnia, czyli ocet jabłkowy w połączeniu z kredą. Zabezpieczało je to przed chorobami grzybowymi, przed szarą pleśnią. Już gdzieniegdzie widzę, że szara pleśń się tutaj wdziera, ale być może to dlatego, że ja tego octanu wapnia nie stosowałam już mniej więcej hmm, jakieś trzy tygodnie. Miałam inne sprawy, inne zajęcia. Na kilka dni musiałam też wyjechać, więc ten ogród nie był tak perfekcyjnie dopilnowany, ale jednak były te opryski. Można powiedzieć niewiele, ale uważam, że bardzo dużo. To właśnie tym truskawkom pomogło. To jest właściwie ich drugie owocowanie, z tym, że pierwsze owocowanie praktycznie w stu procentach było utracone, ponieważ te pierwsze kwiaty wczesną wiosną niestety przemarzły. Nie wiem, czy będzie trzecie, bo widzimy, że ten rok pod względem pogody jest no, dość nieciekawy. Ja już za plecami czuję rzeczywiście tą nadchodzącą jesień, więc prawdopodobnie ten sezon ciepły zakończy się dużo wcześniej w tym roku. Może być tak, że już tego trzeciego owocowania nie będzie, ale jestem naprawdę bardzo zadowolona już z tego jednego owocowania, bo tak jak mówię, trzy tygodnie mniej więcej, jak zjadamy codziennie po misce tych truskawek każdy. I dzisiaj Poza tym, że właśnie już na śniadanie zjedliśmy te truskawki, to teraz podczas czyszczenia jeszcze zobaczcie, tutaj była górka zjedzona przed chwileczką przez moje dzieci, ale taki duży durszlak zebrany. A jeszcze jest mnóstwo, mnóstwo tych truskawek. Jak dopilnujemy tej szarej pleśni, opryskamy profilaktycznie, to powinny być te truskawki jeszcze, jeszcze długo. Oprócz octanu wapnia stosowałam jeszcze siarczan magnezu, tak żeby niedobory magnezu uzupełnić. Co dalej będę robić, żeby to owocowanie utrzymać jak najdłużej i żeby wyciągnąć maksymalnie z tych krzaczków? Raz w tygodniu będę robić oprysk. Myślę, że naprzemiennie octan wapnia z sorbinianem potasu, tak żeby dodać tym truskawkom nie tylko ochrony właśnie przed szarą pleśnią czy innymi chorobami grzybowymi, ale też żeby troszeczkę je podkarmić potasem. Podsumowując, kluczowe dla mnie w uprawie truskawek jest porządne nawiezienie je wczesną wiosną, a potem profilaktycznie raz w tygodniu stosowanie oprysków ekologicznych i ja używam właśnie octanu wapnia i sorbinianu potasu. Te dwa opryski ekologiczne. Zdarza mi się też użyć oleju nim przeciwko chorobom grzybowym i oczywiście siarczan magnezu, jeżeli widzę jakieś niedobory na liściach. Jeżeli truskawki zakończą swoje owocowanie, to zrobię tak jak zawsze, czyli zetnę wszystkie liście, pozostawię tylko takie drobne zalążki świeżych, nowych liści. Żadnych wiórów rogowych czy innych nawozów długo działających tutaj nie stosowałam. Sadziłam po prostu w takiej glebie, jaką miałam. Więc sadzenie truskawek powtarzających owocowanie polecam, do tego porządne nawożenie wczesną wiosną. Ewentualnie w czasie owocowania można by było je teraz jeszcze zasilić, ale już nawozem płynnym. No i w miarę regularne oczyszczanie tych truskawek właśnie z niepotrzebnych liści czy rozłogów. No i ponieważ te truskawki w przyszłym roku będą już o rok starsze, więc te krzewy, te krzaczki się rozrosną jeszcze bardziej, więc liczę na jeszcze obfitsze owocowanie w przyszłym roku.